Dziś będzie wyjątkowy odcinek. Nie będziemy mówić o żadnej kanonizowanej ani beatyfikowanej kobiecie, ani także o żadnej postaci biblijnej. Porozmawiamy o pewnej młodej dziewczynie, która urodziła się w 1991 roku w Libiążu. Helenka Kmieć, bo o niej mowa, była niezwykle mądrą i młodą dziewczyną. Już w liceum wyjechała na stypendium do Londynu, a studia zaczęła na Politechnice Śląskiej, gdzie podjęła się kierunku takiego jak inżynieria i technologia chemiczna. Potem, kierując się miłością do świata, rozpoczęła pracę jako stewardessa. Swoją działalność misyjną zaczęła w 2012 roku, jeżdżąc najpierw na kilkunastodniowe wyjazdy, a potem na dłużej, między innymi do Boliwii. I tam niestety zdarzyła się tragedia. 24 stycznia 2017 roku nad ranem napadnięto ochronkę, gdzie przebywała Helenka wraz z dziećmi. Napastnik ugodził ją nożem, w wyniku czego zmarła. Czytając lub słuchając wspomnień o Helence, na pierwszy plan wysuwa się przede wszystkim rozległość jej zainteresowań, ciekawość świata i miłość do ludzi. Jej energia, nowe pomysły, szukanie rozwiązań były po prostu wyjątkowe. Pokazuje ona siłę kobiety i jej energię. Moim zdaniem jest bardzo dobrą inspiracją dla zarówno młodych, jak i starszych kobiet. Udowadnia im, że nie można się bać spełniać swoich marzeń. Pokazuje, żeby nie poddawały się przy trudnościach i nie bały się zarażać innych swoją wyjątkową kobiecą energią.